Widzowie, słuchajcie, obejrzymy, dlaczego CS Source jest cały czas lepszy od CS2. Fajny film do obejrzenia i zobaczcie, jaki regres też w niektórych przypadkach, bo to nie we wszystkich oczywiście, Counter-Strike zrobił w porównaniu do wersji, która wyszła w 2004 roku chyba, tak? W 2004 roku, coś takiego, bo naprawdę niektóre rzeczy, ludzie mogą niektórzy powiedzieć, że fajnie, że w CS2 to uprościli, w CSGO, ale ja uważam, że takie smaczki fajnie jest dodać, bo CS2 też prowadziło naprawdę fajnych dużo zmian, ciekawych, tu lepiej to wygląda, ale aż sami zobaczycie, nie? Dobra. Wiadomo, że C4 tu będzie pływało na wodzie, no to wiadomo, CS no 2, no to to jest fajnie zrobione ogólnie. Szkoda, że <laughs> jakby można było strzelić te C4, to by tak pływało jak kaczka, nie? To fajnie by było. Jakby tak zrobili. Wiadomo, że tutaj no fizyka no troszkę do przodu poszła, nie? Ta woda jest naprawdę w CS2 przekozacka. Ja wam powiem, że w mało gier, jakie widziałem, jest taka woda fajnie zrobiona. Serio, ta fizyka wody jest totalnym sztosem w CS2. Naprawdę. A tu patrzcie. O. CS2, CS Source, przepraszam, bo bomba. No i w wodzie, no widzicie, leży, ciężka jest, bo tu wiecie, 5-kilowe leży, no to jest, nie? Zobaczcie, jak CS Source wyglądał. Rybki pływają w fontannie, a tu gdzie? Ryb nie ma. Tutaj masz kurczaki, nie? No zobaczmy. O! No. Można, można. No dobra, no tutaj broń, no niestety wystaje poza drzwi, jak otwierasz, tak jakby nie było tekstury. Tu macie CS Source'a, jak to wygląda w tym momencie, jak wyrzucasz broń jakoś przed drzwi. I gościu otwiera to z drugiej strony. O, widzicie? Jednak można, żaden granat nie blokuje drzwi, jak się otwiera albo broń, bo wiecie, jak w CS2 to granaty czasami blokują drzwi się, jedne nie otworzą, drugie się otworzą. No tutaj można zrobić to normalnie, nie? Jednak się dało. A to jest niuczek, widzowie, nie? W ogóle. Tak tylko mówię. O. I nawet widać, jak ta broń te drzwi do lewej pchają, nie? Zobaczcie. Melduneczek, widzowie. Chcielibyście w łatwy i szybki sposób wymieniać skiny na nowe? Na stronie PirateSwap możecie kupować, wymieniać i sprzedawać instantowo skiny. Dodatkowo, jeśli użyjecie mojego kodu HYPER, to dostaniecie 35% więcej do depozytu przy wpłatach oraz $30 przy pierwszych trzech transakcjach. Zapraszam na stronę PirateSwap.
To jest naprawdę, ale to serio, powiedzcie mi, czemu w CS2 po tylu latach jest w dalszym ciągu problem, że jak broń leży przed drzwiami albo jakiś nade, to te drzwi nie potrafi się nie otworzyć, albo w drugą stronę się otworzy, jakieś dziwnie, nie? To zrobić. To jest popierdolone. O! Zobaczcie, tu beczunia się rusza, o kurwa. Co by to było, jakby można beczkę było w CS2 rozwalić, nie? I w ogóle w CSGO, no. To by było ciekawie w ogóle. Bo tutaj te beczki mogłeś rozwalać, ale też mogłeś normalnie stać na nich, nie? Ale nie wszystkie, bo tutaj też przesadzają, bo w sumie drewniane beczki mogłeś rozwalać, ale metalowych nie mogłeś, nie? To było tak zrobione. O. Ciekawe. No czasami jest tak CS2, no wiecie, jaka to gierka jest, nie? Czasami takie rzeczy się dzieją, to akurat jest normalne, nie? Ohoho. I patrzcie, ogólnie te bronie, poczekajcie, ja wrócę troszkę. No te bronie tak płasko, tak, niby ta broń jest na sobie, tu chociaż broń trochę mało leży. Tutaj, poczekajcie, tu już wrócę. Bo tu zobaczcie, te bronie widać, jak one leżą na sobie, nie? Tu jest ich o wiele więcej, ale no w CS2 tak to nie wygląda ogólnie. Widać, że no fizyka to wszystko naprawdę fajnie wygląda, nie? Niuczek, zobaczcie, jak tu niuk wyglądał. Wiadomo, że wybuch nade'a no nie jest jakiś spektakularny jak w CS2, ale no... Ale tu wszystko tak, nie wiem, ja mam takie wrażenie, że nawet tym CS Source jest tak, jak rzucisz tą broń, to ona taki ciężar czujecie. Wiecie, o co chodzi. Czujecie ten ciężar tej broni, tego wszystkiego, a w tym CS2 to tak jakby to zabawkowe wszystko było. O, nice, kurwa, nie możesz nic zrobić, o. Taki future. Fajnie było, jakbyś mógł podejść, wypadło coś by ci z tej maszyny. Nie no, dla mnie CS Source dalej wygląda w miarę ładnie, nie? O, patrzcie, tu podchodzisz. O, wrzuciłeś hajs, zobacz, normalnie jak jesteś terrorystą, to masz pieniądze chyba normalne, no nie? O. O. Można? Można. Normalnie woda ci wylatuje. I co? Można, można. <laughs> No w CS2 to nie możesz tego zabić. Hosta. A w CS Source chyba mogłeś hosta zabić, chociaż ja nie pamiętam, bo dawno nie grałem, nie? Nie, fajnie się wspomina te stare czasy, naprawdę fajnie się wspomina. O. Nie, nie wiem, czemu oni odchodzą od takich rzeczy, nie? No.
O, no widzicie, gaśnica. Ale mi się wydaje, że w CSGO gaśnica normalnie ona... Bo to jest CS Source, zobaczcie, gaśnica, strzelałeś normalnie, zadymę robiłeś i wiecie, taktycznie mogłeś wykorzystywać coś, nie? Naprawdę fajnie to wygląda, takie rzeczy, to są małe rzeczy, a bawią, naprawdę. To są takie rzeczy, które moim zdaniem w grze, która no nawet jak jest esportowa, w przyszłości, no to dla oka takie miłe jest, nie? A pamiętajcie, że no w CS-a więcej gra casuali niż jest esportowych graczy. Mi się wydaje, że CSGO na początku też to było, ale nie jestem pewny, nie? Wiecie, te otoczenie działało razem z wami, dlatego to fajne było, można było wykorzystywać różne inne rzeczy, nie? Zobacz, wchodzisz, typy rampą biegną na rondo na dół, na dole jest gaśnica, strzelasz w gaśnicę, typy nic nie widzą, no ciekawe rzeczy, nie? Może ciebie, słuchaj, by wkurwiały takie pierdoły, a mnie nie, ja lubię takie rzeczy, bo to są rzeczy, które możesz wykorzystać w czasie rundy. Ty i jaki przeciwnik oczywiście, nie? To jest dla mnie to są naprawdę fajne rzeczy. W CS2 ogólnie to nie ma fizyki żadnej, tak na serio. Nie ma żadnej fizyki, tak jak tutaj widzicie, nie? Rzucasz coś, tu nade'em coś, to nic się nie... A tu normalnie lata wszystko po mapie. Dla mnie to na przykład bardzo fajna rzecz. To pokazuje nowości silnika. Dla mnie, no, Valve to mogłoby zrobić, bo CS Source 2 silnik jest do tego zdolny, przecież o wiele lepszy od CS Source 1, znaczy od Source'a 1. Dlatego ja uważam, że takie coś było fajne, jakby dodali do CS2 w ogóle na początku gry. Pozmieniali. Ale no, niektórzy nie lubią takich rzeczy. Normalnie CS Source był esport, grali ludzie, były też dużo turniejów dużych i jakoś każdy żył z tym, grał. I ja nie wiem, co teraz by ludzie narzekali, wątpię, no. Znaczy, ja wam powiem tak, dużo, no może z was nie wie, ale CS Source naprawdę miał takie wymagania na początku, że wy sobie sprawy nie zdajecie. Dużo ludzi nie grało w CS Source'a z tego względu, że nie mieli komputerów na to. Żebyś miał tam 100, żeby mieć CS Source 100 FPS-ów, to musiałeś mieć kompa najlepszego, jaki był, nie? W tym momencie dostępny. To też dużo pieniędzy było wydawanych na to. Damage bomby, no trochę denerwuje, ale uważam, że to jest dobrze zrobione. O, zobaczcie. Bomba plantowana. I ogólnie zobaczcie, jaka duża tu jest bomba, nie? I tą bombę w CS Source na przykład, słuchajcie, mogłeś ustawić sobie kolor pikania bomby. Miałeś czerwony, mogłeś niebieski ustawić, żółty i chyba zielony. Cztery kolory mogłeś sobie ustawić, jak bomba pika. I to było fajne, bo na przykład na niebieskim kolorze bardzo widziałeś tą bombę, a na przykład CS2 ja czasami nie mogę znaleźć bomby, nie widzę tego pikania. W ogóle jest tak To niewidoczne, że ja nie rozumiem, czemu oni tego nie potrafią, wiecie, żeby ten kolor tego światła był większy. Ta bomba też mogła być większa lekko, nie? Żeby ją bardziej było widać, bo czasami serio jej nie widać. Pół mapy się, widzowie, rozwala, nie? Pół mapy, a w CS <laughs> a to tutaj nic się nie rozwala. No ale wiecie, to już jest przesadzone ogólnie, nie? Ale tu normalnie pół mapy się rozwalało i tyle, nie? Fajnie to a po prostu fajnie to wygląda, nie? Dla otoczenia, nie? Fajnie to wyglądało. No tu macie scenerię, tak? Czy wiesz, to wszystko działa, to otoczenie. No CS2, no wiadomo, że tutaj to nie działa nic, nie? Wiem, że w CS Source mogłeś normalnie rozwalać obrazy, wszystko mogłeś zrzucać. To było coś fajnego, no. Zawsze to bawiło. Jak granat wybuchł, strzeliłeś, to odpadało wszystko. Szkoda, że takie coś jest wyrzucane na przykład z wiekiem, ale no sami widzicie, że te gry dzisiejsze naprawdę, no są, może nie wszystkie, ale większość gier, co wychodzi, jest o wiele gorszych niż to było kiedyś, no. No te gry naprawdę są o wiele gorsze. No sami widzicie, jakie oceny gry dostano. No zobaczcie te Diablo 4, jak wyszło. No człowiek czekał na te Diablo, nie? Ja naprawdę czekałem na Diablo 4, a wyszło takie gówno. Takie gówno wyszło, no że no ja nie wiem, co ja myślę. Te sezony też wychodzą takie bezpłciowe, no nie ma nic w tych sezonach, co by mnie przyciągało. Naprawdę. Te gry robią dla, nie wiem, moim zdaniem też deweloperzy myślą, że ludzie są debilami, no. Wydają jak najprostszą grę, bo ludzie nie ogarną, a ludzie ogarnęliby każdą grę, no. Już nie przesadzajmy. Może nie każdą, ale większość gier, tak? No w CS Source normalnie stół możesz cały rozwalić, przepoławia się. Fajne takie future'y są zrobione, nie? Nie no, mówili, no przecież czemu Source 1 nie był zaimplementowany w CS2? No bo oni specjalnie no przeszli na ten nowszy silnik, żeby łatwiej się grę robiło, tak? Sami powiedzieli, no, że CS Source, znaczy Source silnik, przepraszam, CS Source mi się myli. Source 1, no jednak mówili, że on jest wyżyłowany do końca, nie? Apex Legends cały czas jest na Source 1 silniku. Zobaczcie, jak gra wygląda, jak ona działa dobrze, ile FPS-ów tam jest. Gra naprawdę serio jest dobra, tak? Jednak dało się, no w Valve fachowcy nie mogli tego zrobić CSGO, żeby cały czas ulepszać tą grę. No jednak był problem. Przeszli na Source 2, miało łatwiej się robić grę, a tu ja nie widzę, żeby tą grę łatwiej się robiło. Widzowie, jest o wiele więcej problemów niż to było z CSGO, nie? Jak się rozwalało stół na pół, można było się niego blokować? Można było, normalnie, bo to było normalnie jako, no coś jakby leżało na przeszkoda jakaś, nie?
Ale tu rower to chyba z Choroszczy. <laughs> No widać, że ta grafika jest już przestarzała. Nie jest zła, ale no widać to przestarzałe. No rower wyjechał za mapę. Bullet shells. No i tutaj no kule znikają, wiadomo, słuchajcie, czemu znikają. No znikają po to, żeby było więcej FPS-u, to jest normalne. Tutaj kule, no ten kałach widać, że zachowuje się bardzo słabo już CS Source, bardzo słabo się zachowuje, nie ma też tego kopa, widać. Ale kule, zobaczcie, jak wypadają. Zobaczcie, ile kul jest na podłodze. Jednak no ten model broni no jest ładniejszy w CS2, no jakby nie patrzy, no to ładnie zrobili. Ten model broni widać, że to jest... Ta ciężkość broni jednak w CS2 oczywiście jest lepsza, nie? Że to jak patrzymy z pierwszej osoby oczywiście, nie? Jak leżą bronie, to tak nie, to bardziej zabawkowo. No ta szyba, zobaczcie, jak się rozwalała na kilka tych. O, mogłeś rozwalić szybę sobie z lewej strony, ona z prawej, ona była z lewej, nie? Ta szyba. Tak się szyby rozwalało w CS Source. No to jest ciekawa ogólnie mechanika. Dla mnie ogólnie, co jak co, ta mechanika była beznadziejna. Ponieważ niektórzy robili sobie dziurę na przykład na niuku, w szybach pod gniazdem, małą i na przykład ty jako Tero z daleka, jak przebiegałeś przy płocie, to nie widziałeś typa prawie. Dlatego no ta mechanika była bardzo beznadziejna, nie? W CS Source, z tą szybą. To było najgorsze, co mogło być. No w CS2 o wiele lepiej to wygląda moim zdaniem, rozwalanie szyby. Tutaj trochę popłynęli, nie? No w CS2 mało, można powiedzieć, w CS2 mało tych dziur po kulach, no bo połowa poznikało w subtiku, nie? Połowę za subtik, połowę oddał serwer, nie? No tutaj no wiadomo, no te otoczenie, no jednak cały czas no wygląda słabo. Wygląda słabo. Ale naprawdę, szkoda, nie? Szkoda, że idziemy do tyłu. Moim zdaniem my cały czas, zobaczcie, że idziemy do tyłu. W dalszym ciągu. W ogóle nie idziemy do przodu. Możemy jeszcze ten filmik w sumie zobaczyć, bo tu są też, zobaczcie, o, ten film też jest ciekawy. Możemy jeszcze ten zobaczyć filmik, bo zobaczcie, jak się postacie ruszają, tak? <laughs> Zobaczcie, tu jest bug ogólnie. Jeśli byłeś na demie, ogólnie jak się odtwarzałeś demo, to miałeś bug taki, że w CS Source bardzo często, że w ogóle nie ruszały ci się nogi, nie? I dlatego to tak wygląda, nie? No. Ale to w sumie to samo jest. Chyba podobne. O, zobaczcie, jak tu lata se lampa. Też ciekawe. Też światło lata za tym. Ale to już nie będziemy całego oglądali, to tylko na chwilę, tak?
No dobra, no tu jednak... Ale w CS... Tu w ogóle no mogłeś te opony wszystko przesuwać, nie? W tej gierce. Ale do krwi się leje z typa. No tutaj to wiadomo, no nogi są, tu niestety nie ma nóg, no. <laughs> Ale teraz to dziwnie wygląda już, nie? Dziwnie wygląda, jak tych nóg nie ma. Już się tak przyzwyczaiłem, że ja jestem w szoku, jak tych nóg nie ma. Jednak. Te nogi jednak, no... Jak widać, trochę już to lepiej zrobione, nie? No to jest ciekawa rzecz. No to jeszcze stary smoke jest, to jeszcze stary smoke. O, pamiętam te smoki, to były ciekawe. No zobaczcie, jaki smoczek. No tak samo jak CSGO, nie? No wiadomo, że tu się nic nie rozwali. Ale tu auto. Widać, że ta dziura jest taka inna, nie? Patrzcie, nawet jak patrzycie w to, no zobaczcie, to jakby auto było z drewna. To jakby auto było z drewna, jak dla mnie. A tutaj jak strzeli, zobacz AWP, to widzisz, że tu wokół jest naruszenie tej konstrukcji metalowej, nie? Zobaczcie. Że tu widać, że coś, że AWP przypiła, nie? No wiadomo, że to są takie małe rzeczy, ale ja uważam, też powinny być zaimplementowane. Niektóre, nie wszystkie. Nie wszystkie, ale niektóre rzeczy fajnie jakby było zaimplementowane, nie? W CS2. Żeby pokazać to, nie? No tam, no w CS2 to na połowę mapy wypierdolenie. No tutaj tak nie jest to zrobione. No też, no te modele w CS Source jak CS2 dobrze upadają, fajnie to zrobione, nie? No ta mechanika to wiadomo, to dla mnie to jest z tym rozwalaniem smoke'a nade'em to jest coś pięknego. Fajne, fajnie, że takie coś wymyślili, nie? Oni. To jest naprawdę dobra rzecz. No tu się nie da niestety, nie? Takie rzeczy robić. No tu się nie da. Jedyne, co mi nie pasuje na przykład CS2, że te smoki są takie duże i one no jednak faworyzują tych graczy, którzy mają granaty, bo rzuci obojętnie jak smoka, no to on i tak wszystko zakryje. A jednak no w CSGO, CS Source, no to musieli tego smoka no rzucić dokładnie, żeby on zakrywał. W CS2 też mogliby takie smoki zrobić mniejsze, no ale niestety zrobili je większe, żeby łatwiej je można było trafić, nie?
No tu nie da rady, no wiadomo, że to nie ta mechanika. A ten bullet smoke to jest fajna akurat snajperka, bo to jest bardzo fajne. Tutaj tego nie ma, no wiadomo. No dobra, no ale co tu na jeden co jak wpadnie? Nie wiem, ogólnie ta postać to poleciała, zobaczcie, ty, tak, zobaczcie, jak ona poleciała, tak jakby, ma nie wiem, jak była w Matrixie jakimś, zobaczcie. <laughs> Zobaczmy, jak tu, bo ja już też nie pamiętam. No tutaj to postać normalnie padła, jakby normalnie. No tak właśnie, teraz byle jako, to jest ten bóg. No jednak tutaj słabo to pokazuje gościu. Szkoda, no widzicie? No jest ten bóg, niestety. No to jest za dużo nie pokażę, nie wiem, po co takie coś gościu wrzucał. Nie no, ta postać ogólnie co jak co, no to w CS2 o wiele ładniej ma animację, no w tym CS Source to postać trochę jak pokraka się rusza, no ale wiadomo, no, już nie przesadzajmy, nie? Ale w CS Source chyba nie można było inspektować broni. Tak mi się wydaje. To ja już nie pamiętam, ale chyba nie można było inspektować broni. No nie można było. Ale ja mam tego Classic Knife'a. Dla mnie do dzisiaj ta kosa jest, nie? Do dzisiaj jest bardzo fajna. O Jezu. Tutaj to flesze to słabe są. W CS Source jak cię łapał flash, to nie widziałeś nic, nie? Totalnie. Jeszcze miałeś tak głucho, że nie wiem co. Teraz zobaczmy. I o ile dobrze pamiętam, nie? Ale wydaje mi się, że tak było. Jak te flesze były. No, zobaczymy. Czy one gorsze są, czy nie? Ten wybuch flesza bardzo fajny jest, ty. O, zobaczcie, jak biało jest. <laughs> To też jest chyba lekko dłużej. Nie, to Zeusa też nie było w CS Source, nie? No a wiadomo, że tu szyby nie można rozwalić, nie? Tutaj szyba kuloodporna. Ale... No dobra, no ale w CS Source tam chyba nie było szyb też. W niektórych autach na dasie tym bardziej. Nie no, ale wiecie, widzowie, no szkoda, że to się nie rozwija w takim lepszym kierunku. Moim zdaniem też mogliby kilka takich rzeczy zaimplementować, ale też CS2 dodało bardzo fajnych niektórych rzeczy, więc no, można powiedzieć, że lekko się wyrównuje, nie?